A co ty tam robisz?
B.
Co ty tam robisz? Halo? To tata miał nagrywać. E, P, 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 P.
B. B.
P, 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 P. Psa. Ha. Pójdziesz obniżyć trochę kamerę na dół? Tutaj mikrofon mamy daleko. Tutaj musisz mówić do mikrofonu. O. Trzeba obniżyć kamerę troszkę, synu. Wiesz? A. Mm, mm, mm. Siemanko, witam was serdecznie wraz z moim bąbelkiem. W dzisiejszym odcinku chciałem zrobić uuu, razem z moim bąbelkiem opening paczek z pracy. Dostałem paczki w pracy, tak? Nie wiem, może parę osób z was pamięta yy, opening z poprzedniego roku. Jeśli nie, no to nie szukajcie go na kanale, bo już go nie ma, ale proszę bardzo, zapraszam.
Siemanko. Zrobimy mały opening paczki z pracy i od biura. To jest paczka od biura. Robimy opening, no i wiadomo, że tu jest czekolada. Opening paczki. Opening paczki z pracy. Zrobiony. I co tu mamy? Nic ciekawego.
No, a dzisiaj, yy, a dzisiaj zapraszam was na opening z tego roku. Yy, to, to, to niestety nie jest prezent. Yy, to, yy, to kiedyś sobie kupiłem dawno, dawno temu, ale akurat dzisiaj... Tak! Przywiozłem to dzisiaj ze sobą razem. Razem z sobą przywiozłem z pracy, bo pożyczyłem kiedyś koledze. Pożyczyłem kiedyś koledze. Nie otwierałem jeszcze, nie sprawdziłem, może mnie sprankował. Pożyczyłem kiedyś koledze i niestety, ale yy, się im zniszczyła. No i kupili mi nową. I Odpowiadasz jajami. Także y, opening zaliczony. Wiertarki. Nie chcesz oglądać wiertarki, rozumiem, tak? Zamykamy i odkładamy, tak? Dobra, a tu jest paczka. Ej, bo bardziej nie będzie widać. To jest paczka z pracy. Dzisiaj ją przywlekłem z sobą. Do tego dostałem razem y, kartkę. Nie będę wam czytał. Po co? Nie ma najmniejszej potrzeby. No i co? Tym razem zrobimy to normalnie. Tym razem zróbmy to normalnie, bo człowiek czasami dorośleje na jakieś tam pięć, pięć minut. Co nie? To bardziej Bubu jest ciekawy, co tu jest. Nie mam zielonego pojęcia, co tu jest. Nie chciałem wiedzieć od chłopaków. Część chłopaków wczoraj podbierała. Podejrzewam, że pewnie dużo artykułów spożywczych. Ja będę wyciągał i będę wam pokazywał. Bubu jest zainteresowany czymś innym. Dobra, no i co? Pierwsze rzuca się nam w oczy browar, piwko. La Trappe. Hmm. Co tam? Alkohol. siedem procent objętości alkoholu. Proszę bardzo. Wióry. Szynka. Boczek, bym bardziej powiedział. Praliny. Yy. No, będę już miał gdzieś sporo tych pralinów, takich różnych czekoladek, bo yy, powiem szczerze, że jakoś ostatnio nie przepadam. Yy. O, widzę, że na święta wędliny już są. Następne jakieś wędliny. Od razu otworzymy. Zobaczymy, jak, co to tam. Syn zrezygnował, jak widzi jedzenie. Następne jakieś wędliny. Eee, Urban Bottle, czyli jakiś termos eee, z nadrukiem firmowym. Eee, no powiem wam, że, że ładny nawet. Znaczy się, no ładny, no. Nie brzydki i taki... O, serio, kurde, powiem wam, że ciekawy. Jakby kogoś interesowało, gdzie pracuję.
Jakby ktoś jeszcze nie wiedział. A! Tak, tak, tak. Każdy u nas dostaje taką paczkę, czy zatrudnił się wczoraj, przedwczoraj, rok temu, pięć lat, nie jest ważne. Każdy dostaje tą samą paczkę. Krakersy. Krakersy akurat lubię, jem raz na rok. Ojeju. Piwo to u mnie e, jeszcze leży z tamtej paczki, z tamtego roku. Latramp quad, quadr, quadrupel. Następne piwko. Ale to już ma dziesięć procent. Patrzcie. Nie wiem, nie wiem, czy to dużo. To wy mi dajcie znać, bo ja się muszę przekrzykiwać go. A, te, te, te. On tak zawsze, jak rozmawiam przez telefon czy coś, musi dać znać. Tu są jakieś dipy, znaczy jakieś sosy. Yy... No to są też takie a la krakersy, tylko w innej, yy, w innej po prostu, no takie do przegryzania. Takie, powiem szczerze, takie kinowe rzeczy. Tortilla chips, tortilla chips. Każdy czyta y, różnie, bo <laughs> różnie się to czyta. Chorizo, czyli takie, można powiedzieć, takie surowe kiełbaski, znaczy takie kiełbaski, które mogą leżeć sobie w półce, w ciepełku, nie muszą być chowane w chłodnym miejscu. A to chyba są orzechy. Nie mam pojęcia, co to jest. Powiem szczerze, teraz nie będę sprawdzał. Ale wam... Pin... Dobra, pokażę wam, o, co tu jest napisane. A wy, a wy sobie możecie przetłumaczyć. Ewentualnie przetłumaczę podczas montażu. A tu jakiś sos, zupa pomidorowa. Nie lubię zupy pomidorowej. Zupa pomidorowa. Dużo wiórów, dużo wiórów. Guacamole. Guacamole. <laughs> No ja pierd... Guacamole. Oliwki. Ja niestety za oliwkami jakoś tam specjalnie nie przepadam. Zjem, bo zjem, od czasu do czasu. A, no, co tam. Małe cięcie było. Yy, jestem z powrotem. Skończyliśmy na winku. Winko, żyrafa, jakieś afrykańskie wino z South Africa. Przeczytajcie sobie, ja się na alkoholu nie znam, nie piję, można powiedzieć wcale.
I znowu jakieś, o, tym razem orzechy. Proszę bardzo. Wydaje się, że już ostatnia rzecz. Ser. Proszę bardzo, taki ser. I to jest nasza cała paczka świąteczna. Zostały wióry. Tak jest. To wszystko. No. Co tam powiecie? Ja to na razie powrzucam tutaj, żeby to przetransportować w odpowiednie miejsca. Na pewno wszystkiego nie, nie użyję. Na pewno alkoholi nie wypiję. Bo jak już mówiłem, ja alkoholu no nie lubię. No co, paczka dosyć spora. Teoretycznie same produkty spożywcze. Yy, wiadomo, yy, nie każdemu, yy, nie wszystkim mogą się takie podobać paczki. Ja jestem zadowolony. Yy, zawsze to jest jakiś gift, prawda? No. Yy, prezent, jaki dostaliśmy yy, z agencji, yy, nie dostaliśmy wcale. Yy, no, no bywa, nie? No bywa. Także niestety wam nie pokażę, bo nie mamy yy, nic. Tymczasem co, ja już przedłużać nie będę. Zachęcam do oglądania innych filmików. Życzę wam wszystkim zdrowych, radosnych, spokojnych, owocnych świąt Bożego Narodzenia. No i co, widzimy się pewnie za... No trudno mi jest powiedzieć. Trochę roboty każdy ma. Dobra. Cześć, żegnam was serdecznie i raz.